Witajcie, drodzy podróżnicy w czasie. Długo zbierałem się do nagrania tego materiału, ale to dlatego, że prawdę mówiąc takowy nigdy miał nie powstać. Wielu jednak fanów prosiło mnie, abym opowiedział o 22 listopada 2019 roku, czyli dniu 30. rocznicy światowej premiery drugiej części trylogii Powrót do przyszłości. A dokładniej o obchodach tego dnia, jakie miały miejsce w Poznaniu. Od razu zaznaczę, iż nie będzie to klasyczna wideorelacja, do jakiej jesteście przyzwyczajeni na kanale BTTF Polska, a bardziej moja opowieść, wspomnienia przeplatane materiałami wideo. Dlaczego? Prawdę mówiąc, jechałem na maraton z myślą, że chcę się dobrze bawić i po prostu dobrze spędzić czas z moimi znajomymi i jak Boga kocham, po ludzku nie miałem natchnienia do nagrania wideorelacji. Chociaż było to wydarzenie, które aż prosi się o porządny materiał. Bardzo się cieszę i dziękuję Karolowi i Ewelinie, którzy choć trochę uwiecznili tego wieczoru na materiałach wideo, a Przemkowi Serkowskiemu dziękuję za wspaniałą fotorelację, którą możecie oglądać na fanpage'u Powrotu do Przyszłości na Facebooku. Tak więc rozsiądźcie się wygodnie i posłuchajcie. Od razu też zachęcę Was, abyście obejrzeli ten filmik do końca, ponieważ będę miał dla Was niespodziankę, którą właściwie przygotował inny fan trylogii, Tomasz Wielemborek, a będzie to niespodzianka związana z jednym z aktorów trylogii Powrót do przyszłości. Tak więc nic więcej nie mówię, bo nie będzie niespodzianki. Zostańcie! Sam pomysł maratonu trylogii Powrót do przyszłości pojawił się już 3 lipca 2018 roku, kiedy to w kinie Muza w Poznaniu odbył się seans pierwszej części naszej ukochanej serii z okazji 33. rocznicy jej premiery. Wydarzenie to cieszyło się tak wielkim zainteresowaniem, że naturalnym było, aby w przyszłości odbyło się coś podobnego.
Wiele osób pytało, czy w przyszłości no, może dwójeczka, trójeczka będzie można zobaczyć?
Mnie się tak dzisiaj właśnie zamarzył w głowie jakiś maraton. Bo wydaje mi się, że oglądanie ich w oderwaniu nie sprawia aż takiej frajdy jak oderwaniu ich jeden po drugim, tym bardziej, że po obejrzeniu chociażby dzisiaj pierwszej wiele osób, myślę, wielu z nas ma takie poczucie, a ja bym teraz wróciła do domu i obejrzała drugą i trzecią <laughs> część.
Tak, tak. Jeszcze. No właśnie, no właśnie.
Więc maraton rzeczywiście dzisiaj został zasiany w mojej głowie.
I tak w wakacje 2019 roku postanowiłem skontaktować się z Dorotą z Kina Muza, aby przypomnieć o pomyśle. Zaproponowałem, że idealnym momentem będzie 30-lecie dwójki, które wypada 22 listopada. Co ciekawe, okazało się, że kino również na dniach miało się do mnie odezwać w tej samej sprawie i z tym samym pomysłem, także właściwie byliśmy umówieni. Nie mogłem się doczekać, kiedy ogłoszę tę wieść fanom na fanpage'u. I tak w połowie października bodajże ruszyliśmy z promocją wydarzenia. Początkowo maraton miał odbyć się 23 listopada w sobotę, jednak z jakichś względów musieliśmy przesunąć go na piątek, czyli idealnie w dzień 30. rocznicy. Jednak ze względu na roboczy dzień tygodnia baliśmy się, że wiele osób nie będzie mogło tego dnia przybyć na maraton. Jednak jak się później okazało, nasze obawy zostały rozwiane, ponieważ sala była prawie pełna. Mój przyjaciel w czasie Van MacLeod zaprojektował genialny plakat wydarzenia, zarówno ten teaserowy, który wzbudził wielkie zainteresowanie fanów, jak i ten finalny, ostateczny, który tutaj widnieje obok mnie.
W końcu nadszedł długo oczekiwany dzień. I jak to na podróżnika w czasie, który nie ma poczucia czasu przystało, prawie spóźniłem się na pociąg do Poznania. Drzwi od wagonu prawie się zamykały, a ja wypluwając resztki płuc wskoczyłem w ostatnim momencie. A do tego w moim przedziale siedzieli jacyś dziwni ludzie.
Do przedziału. Bardzo dziwna sprawa, bo proszę zauważyć, jeden pan w koszuleczce, drugi pan w koszuleczce.
Proszę mnie nie nagrywać.
Halo, halo. I pani za Jennifer Parker przybrana. To chyba pomyłka. Ludzie w koszulkach Back to the Future, powiedzcie, gdzie jesteśmy. A co się działo w Kutnie kiedyś?
Nie gdzie, tylko kiedy.
A. Byli to oczywiście moi przyjaciele w czasie, z którymi już w trakcie drogi nastrajaliśmy się na wieczór, słuchając soundtracku z trylogii.
I don't mind, but you better promise me I'll be back in time. Gotta get back in time. Back in time. Back in time.
Gdy dotarliśmy na miejsce, nie musieliśmy się przedstawiać, ponieważ obsługa kina od razu zorientowała się, że to my jesteśmy tymi wariatami od powrotu do przyszłości. Poczekaliśmy jeszcze chwilę na Karola i Ewelinę, a następnie wspólnie, tuż przy wejściu do kina, przygotowaliśmy wystawkę repliki gadżetów z powrotu do przyszłości. Mieliśmy m.in. dwie deskolotki zrobione przez Vana MacLeoda, kondensator strumienia i obwody czasowe zbudowane przez Karola, a także repliki gazet i plakaty. Jak zwykle wystawka cieszyła się dużym zainteresowaniem przybyłych fanów. Szybko przebraliśmy się w kostiumy i z uśmiechem witaliśmy gości.
Ale świetnie, nie? Wykorzystaliśmy technologię.
Wiesz co, jak się robi zdjęcia, to chyba paskiem wychodzą.
Skromnie, ale
Ja mam zawsze jakieś ujęcie, jak Van coś obserwuje.
już można wchodzić jak coś.
Dobra, to już wchodzimy jak coś.
Karol, ja muszę z tobą, bo ty masz moje bilety.
To cześć. Masz wszystko, no. Trzeba zrestartować. Nie wiem, czy to w ogóle zostawiać.
Kino Muza tego dnia było prawdziwym polskim centrum powrotu do przyszłości. Mnóstwo ludzi w koszulkach z BTTF, fani poprzebierani za postaci z trylogii. Coś pięknego. Warto też zaznaczyć, że całość odbywała się w nowo wyremontowanym kinie, którego wystrój był jednocześnie nowoczesny, ale i retro, także prawdziwie ponadczasowe miejsce. Nim się obejrzeliśmy, a wybiła godzina 20. To oznaczało, że czas zaczynać.
Chodzimy.
Wchodzimy.
No to będziemy wchodzić.
Wchodzimy, ty będziesz
A ten jak zwykle. Na środku, nie?
Co mam trzymać?
Znaczy, nie wiem, co chcesz generalnie.
O matko, idziemy tu.
Jak to jest z tymi rzędami? Gdzie siadamy? Jak mamy żarcik, to gdzie?
Tylko jakiś żart na początek.
Powoli wchodzimy, wchodzimy. Są już wszyscy? Nie słyszałem! Mam na imię Michał, jestem kierownikiem Polskiego Fanklubu Powrotu do Przyszłości i mam zaszczyt powitać Was dzisiaj w tym pięknym dniu 30. rocznicy premiery drugiej części Powrotu do Przyszłości. Także wielkie brawa, że dziś obchodzimy 30. urodziny drugiej części. Choć się początkowo, jak może wiecie lub nie, Robert Zemeckis, czyli reżyser Powrotu do Przyszłości i scenarzysta Bob Gale wcale nie planowali nagrać kontynuacji, w ogóle nie mieli w planach trylogii, miała być tylko jedna część, jeden film, zamknięta historia. Ale co się działo po jedynce? Nagle film zdobył wielu fanów. Universal Studios zaczęło dostawać wiele listów, że chcieliby zobaczyć kolejne przygody doktora i Martiego, a także film jak na tamte czasy zarobił bardzo dużo pieniędzy, tam ponad 380 milionów dolarów, co na dzisiejsze czasy jakoś nie sprawia wrażenia, ale weźmy pod uwagę inflację. Tak więc studio skierowało się z prośbą do Roberta Zemeckisa i Boba Gale'a, że panowie, fani chcą drugiej części, chcą zobaczyć dalsze przygody doktora i Martiego. No i wtedy dopiero panowie Robert Zemeckis i Bob Gale zaczęli myśleć nad drugą częścią. Zadzwonili do wszystkich aktorów z pierwszej części, no i tamci zgodzili się na zagranie w kontynuacji pod warunkiem, że wystąpią też inni. No i tak się stało, że zagrała prawie cała oryginalna obsada w części drugiej. No ale dalej nie planowano nakręcić trylogii. Miała być druga część pod tytułem Paradoks. Ale z tego, co opowiadali aktorzy, scenariusz do drugiej części był tak gruby jak książka, że bardzo dużo się miało dziać w tej drugiej części. Między innymi w drugiej części miała być na przykład akcja z Dzikiego Zachodu, którą teraz, jak wiemy, oglądamy w części trzeciej. Dlatego ostatecznie panowie stwierdzili, dobra, zrobimy dwie kolejne części i będzie piękna trylogia, 3, teatralna liczba. No i tak powstała trylogia Powrót do przyszłości już 30 lat temu, którą dzisiaj będziemy mieli okazję oglądać. Czy w ogóle są na sali osoby, które oglądały Powrót do przyszłości w kinie, kiedy leciał w latach 80. oryginalnie? Jest ktoś taki tutaj na sali? O, jest kilka osób, dobrze. No niestety niektórzy z nas, a nawet większość młodych ludzi fizycznie nie miała okazji wtedy obejrzeć Powrotu do przyszłości, dlatego organizowane są takie pokazy, dzięki czemu możemy spełnić swoje marzenie i obejrzeć nasze ulubione filmy na kinowym ekranie, co jest przeżyciem niesamowitym. Uwierzcie mi, jak się ogląda wśród innych fanów Powrotu do przyszłości, to po prostu cytuje się na głos te tekściki, śmieje się, człowiek śmieje się ze scen, z których normalnie jak sam ogląda przed komputerem czy przed telewizorem, już się nie śmieje, a tutaj, że inni ludzie siedzą, no to nie wypada się nie śmiać. No i co jeszcze?
Pewnie zapytacie, no dobra, trylogia, trylogia i teraz najczęstsze pytanie, czy powstanie czwarta część?
Oby nie.
Oby nie, no właśnie, słyszę takie głosy. To ja wam teraz odpowiem. Ostatnio Bob Gale, który na panelu poświęconym musicalowi Powrót do przyszłości, bo w przyszłym roku z okazji 35-lecia pierwszej części zostanie wydany musical, właśnie na panelu poświęconym temu musicalowi powiedział, że Powrót do przyszłości w tych czasach, czyli teraz, kiedy powstają prequele, sequele, rebooty tych oryginalnych filmów z lat 80., 90. i doi się na nich kasę, za kilka lat Powrót do przyszłości zostanie ostatnią oryginalną trylogią nieruszoną przez kolejny film i tym właśnie wygra. I ja się z nim jak najbardziej zgadzam. Wiadomo, z jednej części jedna strona fana chciałaby zobaczyć kolejną część, ale oczywiście z Michaelem J. Foxem i Christopherem Lloydem, ale z drugiej wiemy, że już teraz by nie miało to tego klimatu lat 80. Choć aktorzy są chętni i zagraliby w czwartej części. W ogóle Christopher Lloyd, który grał doktora Emmeta Browna, właściwie co roku wciela się znowu w tę postać, mimo że już ledwo chodzi. Chociaż nie, dobrze się trzyma? Dobrze, bo tu mamy fana, który miał okazję spotkać się z tymi aktorami. Także Christopher Lloyd dobrze się trzyma jak na 82 lata. 81 ostatnio skończył, tak? Także co roku się gdzieś tam w jakichś reklamach wciela w tę postać. I on jest pierwszym aktorem, który zagrałby, gdyby zaproponowano czwartą część. Michael J. Fox jeszcze do niedawna też mówił, że raczej by nie zagrał, żeby musieli sporo kasy mu zapłacić, żeby ponownie wsiadł do DeLoreana, którego nie znosił. Bo DeLorean dosyć ciasne auto, nie wiem, czy ktoś miał okazję siedzieć w DeLoreanie. No właśnie, ciasnawe dosyć, ale na ekranie ładnie wygląda. Ale ostatnio też Michael mówi, że w sumie czemu nie, zagrałby. Jak wiemy, nie powstanie czwarta część, przynajmniej w najbliższym czasie i bardzo dobrze się cieszymy, dlatego możemy teraz cieszyć się oryginalną trylogią, ale jeśli komuś mało i dzisiaj po obejrzeniu tych filmów na nowo nabierzemy tej miłości, chcielibyśmy poznać dalsze przygody doktora K i Martiego, no to mamy też do dyspozycji serial animowany z 92 roku, dwusezonowy, nawet jest z polskim dubbingiem, tak, tak. Mamy też grę Powrót do przyszłości, wydaną w 2011 roku, która też świetnie kontynuuje przygody doktorka i Martiego, a głosu wielu postaciom użyczyli oryginalni aktorzy, m.in. Christopher Lloyd wraca do roli doktora Browna, a także komiksy, które od 2015 roku wychodzą, także kontynuują przygody doktorka i Martiego oraz opowiadają jakieś tam ciekawostki z wydarzeń z trylogii. No i cóż, i to chyba by było na tyle. Nie będę was męczył, bo przed nami długa noc, ale jakże wspaniała. Zobaczycie, będziecie później opowiadać dzieciom, wnukom, kolegom, koleżankom, <laughs> że mogliście oglądać Powrót do przyszłości w kinie, bo moda na Powrót do przyszłości nigdy nie ustała, a ostatnio nawet jakby na nowo się rodzi i ludzie sobie o tym przypominają. Chociażby tego przykładem jest, że co roku w sieciówkach wychodzą nowe koszulki z Back to the Future. Bo też wiemy, jest teraz też taka moda na te lata 80., na powrót do lat 80., no a Powrót do przyszłości tam króluje, także moda na tą trylogię wraca.
Ale właśnie w Stranger Things nawiązania do Powrotu do przyszłości. No także to tyle, no chyba. Może ktoś ma jakieś pytanie dotyczące drugiej części? Bo dzisiaj świętujemy jej 30. rocznicę. Nie? No to dobra, no to jedziemy. Bez spoilerów, proszę, bez spoilerów. Może niektórzy... Właśnie, czy są tutaj osoby, które po raz pierwszy będą oglądały Powrót do przyszłości? Naprawdę? Wielkie brawa! Też zazdroszczę, bo szczerze mówiąc, nie chciałbym wiedzieć, że doktorek na końcu będzie łysy, ale... Dobra, a więc zapinamy pasy, synchronizujcie zegarki, zaczynamy. I cóż, podróżujemy do przeszłości, przyszłości, na Dziki Zachód i licho wie gdzie jeszcze. Udanego wieczoru, miłej zabawy i do zobaczenia w przyszłości. Trzymajcie się. W ogóle zapraszam na fanpage Powrotu do Przyszłości na Facebooku, jak coś, kanał na YouTubie BTTF Polska. Tak, w Polsce działa polski fanklub, także zapraszam, obserwujcie nas, bo cały czas się dzieje. Świat Powrotu do Przyszłości non-stop istnieje i zawsze będzie miał się dobrze. Fajny efekt, nie? Dziękuję.
Jak to zwykle bywa na pokazach kinowych Powrotu do przyszłości, mimo że człowiek 100 razy już ten film oglądał, to nadal śmieje się z tych samych żartów. No ale o czym to świadczy? O genialności tego filmu. Po każdej części mieliśmy 15 minut przerwy, w czasie której rzecz jasna fani z fanami o powrocie rozmawiali, wystawkę oglądali i zdjęcia robili. A wszystko to przy akompaniamencie soundtracku z trylogii w tle lecącego.
Ty też. Bo ja chcę z tymi, z Mickiewiczem, Słowackim i tym. I Michałem, no. Ale pani Paweł,
Szlachetni Państwo, jesteśmy właśnie po obejrzeniu pierwszej części Powrotu do przyszłości. Jeszcze dwie przed nami. I jest fajnie. A później zostańcie ze mną, po drugiej części Powrotu do przyszłości zaprowadzę was w pewne miejsce i coś wam ciekawego pokażę.
Że nas czy widzów?
Was i widzów, was wszystkich.
Aha, kto będzie pierwszy?
Zobaczymy. To prawdziwa podróż w czasie.
Gdzie mam pokazywać?
Spotkaliśmy Elvisa. Elvis.
Tylko ulotki.
Także jesteśmy właśnie w kinie Muza. O tu, Karolku, możemy pokazać naszym kochanym widzom. A kto tu jest? Doktorek i Marty. A tu proszę, maraton trylogii Powrót do przyszłości. Nawet o nas napisali.
Gdzie?
Seans współpracowany jest, współorganizowany jest oficjalnym polskim fanklubem trylogii.
No dobrze.
Dobre, dobre, dobre.
Beat it, just beat it. You better run, you better do what you can. Don't wanna see no blood, don't be a macho man.
Teraz wedle zapowiedzi pokażę wam niespodziankę. Zapraszam do męskiej toalety. Coś wam pokażę. Nie, nie to co myślicie.
O ma. Dzień dobry.
Także większe kolejki są tutaj do robienia sobie zdjęcia z tym niż do faktycznie.
Ej, ale to później bierzemy dla nas, tak?
Tak.
Tak.
Zabierzemy. Nic im nie powiem. Niestety, czas w dobrym towarzystwie mija bardzo szybko, a jeszcze oglądając ukochaną trylogię to już w ogóle. Była to piękna noc, którą myślę, że wielu fanów zapamięta na bardzo długo. Maraton trylogii był ciekawym doświadczeniem, ponieważ pierwszy raz widziałem swoje ulubione filmy na wielkim kinowym ekranie. Dzięki temu zauważyłem też więcej błędów, ale o tym opowiem innym razem, tak samo jak o moich spostrzeżeniach po obejrzeniu całej trylogii. Ale kiedy indziej. Cieszę się, że mogłem spędzić tę rocznicę w najlepszy możliwy sposób, otoczony innymi fanami Powrotu do przyszłości, otoczony przyjaciółmi w czasie. I choć zabrakło kilku osób, pozdrawiam Cię Piotrze Knapiku i Ziemowicie Kujszo, to mam nadzieję, że kolejne rocznice spędzimy już w kompletnym gronie. Tym bardziej, że już lada chwila 30-lecie trójki i 3 lipca 35-lecie jedynki, także będzie się działo. Z tego miejsca zachęcam też innych fanów, którzy jeszcze nigdy nie brali udziału w takich wydarzeniach na żywo, aby następnym razem dołączyli do nas, ponieważ są to niepowtarzalne dni, niepowtarzalne okazje, by spotkać się z innymi fanami i wspólnie cieszyć się i rozmawiać o tym, co wspólnie kochamy. I choć często słyszę wymówki, że a to mam za daleko, a dlaczego maratonu trylogii nie ma u mnie w mieście, a dlaczego nie ma u mnie pod blokiem? Wymówki wymówkami, ale słuchajcie, gdy to przeskoczymy, stworzymy sobie naprawdę niezwykłe wspomnienia. Wspomnienia, których nikt nam nie zabierze. Jeśli chcecie być na bieżąco i wiedzieć, co związanego z powrotem do przyszłości dzieje się w Polsce, zachęcam Was oczywiście do zalajkowania naszego fanpage'u Powrotu do Przyszłości na Facebooku, do dołączenia do grupy Back to the Future Polska, do zaobserwowania naszego profilu na Instagramie Powrót do Przyszłości, do oczywiście subskrybowania kanału BTTF Polska, a także do odwiedzania strony powrótdoprzyszłości.pl. Także mam nadzieję, że widzimy się wszyscy już w niedalekiej przyszłości i wspólnie będziemy się bawić przy powrocie do przyszłości. Obiecajcie mi, że nie będziecie szukać wymówek i że zobaczymy się w przyszłości. Tak więc co? Do zobaczenia w przyszłości. Trzymajcie się. A teraz czas na obiecaną niespodziankę z okazji 30. rocznicy premiery drugiej części Powrotu do przyszłości. Kojarzycie aktora J.J. Cohena? Tak, to jest ten sam aktor, który w pierwszej i w drugiej części trylogii Powrót do przyszłości zagrał Skinheada, czyli jednego z członków gangu Biffa Tannena, i w trzeciej części zagrał jednego z członków gangu Needlesa.
Tenże aktor specjalnie dla Was, w sumie dla nas, polskich fanów Powrotu do przyszłości, nagrał pozdrowienia. Fanie Tomku, dziękuję Ci za załatwienie tych pozdrowień. Zobaczcie.
Hello, Warsaw. Hello, Poland. This is J.J. Cohen from Back to the Future, Skinhead, parts 1 and 2, Needles Gang, number 3. I'm here tonight. I've had dinner with Thomas Wollum, <laughs> and that's my Polish accent. And I just wanted to say hi to Poland and hi to Warsaw. And I hope to come see you all soon. I'm having dinner now with my friends. These are my friends, my lovely friends. There's Chris, there's Luke, and there's Brian. And I must not be that old because I remembered all their names, even though it's 3 people. And then we have the lovely Thomas behind the camera. And I love you all. Thank you. Bye. See you in the future.
Yeah.